Drodzy bracia i siostry, Słowo Boże dzisiejszej niedzieli wzywa nas do adoracji. Dodatkową okolicznością jest to, że jest to niedziela w oktawie Bożego Ciała, która też jest poświęcona adoracji. Czym jest adoracja? Wskazuje to już samo łacińskie słowo ad oratio. Oratio to modlitwa, ale ad oznacza kierunek, nakierowanie na kogoś, wpatrzenie się w kogoś. Adoracja to nie tylko modlitwa, to zarazem to, co nazywamy kontemplacją, a więc wpatrywanie się. Dzisiaj w pierwszym czytaniu z księgi proroka Zachariasza słyszymy słowa: będą patrzeć na tego, którego przebili. Te słowa też cytuje święty Jan w swojej Ewangelii, kiedy mówi o przebitym sercu Jezusa na krzyżu. Będą patrzeć na tego, którego przebodli, jak to czytamy w polskim tłumaczeniu Ewangelii świętego Jana. Będą patrzeć na Jego serce. Za parę dni też będziemy obchodzić uroczystość Najświętszego Serca Pana Jezusa. Czemu ta adoracja jest tak ważna i czemu mamy właśnie wpatrywać się w Jezusa przebitego? Czemu mamy się wpatrywać w ranę Jego boku, z której wypływa krew i woda? Dlatego, że to jest wpatrywanie się, to jest kontemplacja miłości. Święty Ignacy swoje ćwiczenia duchowe kończy właśnie kontemplacją miłości Boga, którą nazywa contemplatio ad amorem obtinendum, to znaczy kontemplacją do uzyskania miłości. Bo też jak można miłość uzyskać, jak my sami możemy pokochać Jezusa, pokochać Boga, jak możemy wypełnić to najważniejsze przykazanie? Nie inaczej, jak najpierw dostrzegając i wpatrując się w Jego miłość. Szczególnie w ten najwyższy wyraz miłości Boga. Święty Ignacy w ćwiczeniach duchowych każe najpierw patrzeć na wszystko, co nas otacza, bo wszystko jest wyrazem miłości Pana Boga, ale ten najwyższy jej wyraz widzimy właśnie w Jezusie Chrystusie ukrzyżowanym i w Jego przebitym sercu.
Pięknie to podkreśla w swej encyklice papież Franciszek, której nadał tytuł od pierwszych jego słów Dilexit nos, to znaczy ukochał, umiłował nas. Święty Jan w swojej Ewangelii powie Dilexit in finem, to znaczy ukochał nas aż do końca. I dlatego też prorok Zachariasz w dzisiejszym pierwszym czytaniu, mówiąc o tym, że będą się wpatrywać w tego, którego przebili, dodaje: w owym dniu wytryśnie źródło dostępne dla domu Dawida i dla mieszkańców Jeruzalem na obmycie grzechu i zmazy, bo o to właśnie chodzi. Z jednej strony ten przebity Jezus pokazuje nam nasz grzech, grzech świata, ale i nasze grzechy, potworność grzechu. Ale z drugiej strony objawia nam Boże przebaczenie. I dlatego właśnie z tego boku wytryska źródło, które jest dostępne dla tych, <clears throat> którzy w to źródło się wpatrują, którzy są na nie otwarci. Owszem, ono wypływa, ta krew i woda dla wszystkich, ale uzdrawia tych, którzy ją przyjmują, którzy są nań otwarci, bo można być na nią zamkniętym. Można ich nie adorować, nie wpatrywać się, nie przyjmować ich. My jesteśmy powołani jako chrześcijanie do tego właśnie, aby adorując Jezusa Chrystusa, Jego przebite serce, wpatrując się w nie i obmyci z grzechu i zmazy, nieśli to innym. Uczyli ich właśnie tego. Ewangelia dzisiejsza to pytanie Jezusa Chrystusa, za kogo uważają mnie ludzie? Jak słyszymy w tej dzisiejszej Ewangelii z odpowiedzi uczniów, że uważają Jezusa Chrystusa za jednego z proroków. Tak i dziś jest. Uważa się Jezusa za rewolucjonistę, za doskonałego człowieka. Nadaje się mu różne nazwy. Ale potem pada to pytanie Jezusa, a wy, a ty, a wy, za kogo mnie uważacie? I właściwa odpowiedź, za kogo ja uważam Jezusa Chrystusa.
Nie bierze się z jakiejś wiedzy szczególnej. Bierze się właśnie z adoracji, z wpatrywania się, z odkrycia w moim życiu tego, kim jest Jezus Chrystus dla mnie, co On dla mnie uczynił i co czyni cały czas. Że jest Mesjaszem Bożym, to znaczy, że jest Zbawicielem, że jest moim Zbawicielem, że On, jedynie On nadaje sens mojemu życiu. Owszem, wpatrujemy się w Jezusa ukrzyżowanego z przebitym bokiem, z tym źródłem wypływającym dla nas krew i woda, które oznaczają według ojców Kościoła chrzest i Eucharystię. I to sprawia, iż odkrywamy, powoli, powoli odkrywamy, kim jest dla nas Jezus Chrystus, tak jak to odkrywali Jego uczniowie, Jego pierwsi uczniowie, apostołowie. Odkrywamy i to budzi w nas co? To, o co prosił Pan Jezus siostrę Faustynę, abyśmy się do Niego właśnie tak modlili. Jezu, ufam Tobie. To budzi ufność. A ufność i życie w ufności, życie w zawierzeniu jednocześnie otwiera nam oczy na miłość Pana Boga w naszym życiu, na to, jak On działa, bo Pan Bóg objawia się tym, którzy Mu zaufali, którzy Mu zawierzyli. Ci widzą Jego działanie. Ci, którzy są zamknięci na ufność, ci, którzy nie wpatrują się w Niego najpierw tak, jak o to prosi, będą patrzeć na tego, którego przebili, ci nie dostrzegą, że Bóg jest obecny w ich życiu. My jesteśmy dziś i przez tę uroczystość Bożego Ciała, przez oktawę, przez tę uroczystość, która zmierza też przez oktawę do uroczystości Serca Pana Jezusa i przez to dzisiejsze słowo zaproszeni właśnie, jak mówiłem na samym początku, do adoracji. Traćmy czas dla Jezusa Chrystusa. Pozyskujmy to, co najpiękniejsze, tę ufność, to zawierzenie, aby Pan mógł się objawić w naszym życiu dla nas i dla innych. Co więcej, w drugim czytaniu święty Paweł mówi: nie ma już Żyda ani poganina, niewolnika ani wolnego, nie ma mężczyzny ani kobiety, ale jesteśmy kimś jednym w Chrystusie Jezusie.
Jednością w Chrystusie Jezusie. Bo to, co Pan nam chce dać, już tu na ziemi, chce nam dać niebo, to znaczy to doświadczenie Jego miłości, która przewyższa wszystko i która jest ponad wszelkimi różnicami, ponad różnicami narodowymi, etnicznymi, ponad różnicami stanów czy klas społecznych i nawet ponad tymi różnicami, które świat dzisiejszy chce na swój sposób zniwelować, twierdząc, że nie ma płci, że płeć nie istnieje, że wszyscy są równi, że jakby nie ma mężczyzny i kobiety. Ten cały gender, cała nasza ideologia genderowa, która jest ślepą uliczką, bo prawda jest taka, że ta jedność na wszystkich poziomach, także dotyczących tych różnic płciowych, ta jedność, ona się realizuje i może zrealizować tylko w Jezusie Chrystusie. I właśnie od tego ona się zaczyna, od tego wpatrywania się, od adoracji, od nakierowania naszego wzroku, owszem, tego fizycznego, ale przede wszystkim tych oczu serca na Jezusa Chrystusa. A więc idźmy za tym wezwaniem. Nie wpatrujmy się w to, co oferuje świat. Owszem, to trzeba widzieć, ale widzieć właśnie w tym świetle, jako dary Pana Boga. Widzieć w nim wszystko, to znaczy widzieć to przemienione, widzieć w tym miłość, ale w tym świetle najwyższej miłości, właśnie objawionej w Jezusie Chrystusie i pragnącej się objawiać w naszym życiu. Amen.